Dzień dobry w kolejnym vlogu. Takim poranku. Takiemu to dobrze, co? No i mam dla Was taki szybki outfit of the day. Mam na sobie dzisiaj koszulę, którą dostałam od Massimo i to jest Sinsay, chyba tak to się nazywa ten sklep. Taka właśnie, o, ze złotymi tutaj guziczkami. Tutaj widzicie, mam łańcuszek z Lilo, złoty. <clears throat> Dżinsy są z Zary, buty Modo, bransoletki. Mam nadzieję, że mi tu wyostrzy fokus. Nie, nie za bardzo. No nic, bransoletki są z Gotti, zegarek Daniel Wellington. I teraz zakładam kurtkę i lecę. Co ja mam tu takie czerwone? Lecę zaraz na spotkanie odnośnie pracy. Mam tam jakąś umowę z klientem, także zobaczymy, jak to się potoczy. Max jest dzisiaj w domu. Nie wyjechał jeszcze do pracy, ale wyjeżdża jutro. Także zaraz pewnie się z wami przywita. No i co? Jedziemy. Zaczynamy kolejny dzień. No i jesteśmy już razem.
O, dzień dobry. A, witam.
Massimo podwozi mnie na spotkanie.
Non sono partito.
Tak, no właśnie, nie wyjechałeś. No ale wyjedziesz jutro.
Jestem zmęczony.
Zmęczony?
Tak.
Jesteś wiecznie zmęczony.
Dużo kilometrów.
W każdym razie, zawozi mnie teraz na spotkanie, potem po mnie przyjedzie, ale muszę wam powiedzieć jedno. Pada znowu śnieg. Znowu pada śnieg. Kiedy wreszcie przyjdzie ta wiosna, ja się pytam. Kiedy wreszcie przyjdzie? No dobrze, kochani, ja już jestem po spotkaniu. Teraz właśnie Massimo, widzę, tankuje samochód i jedziemy do Tesco na małe zakupy. Spotkanie przebiegło nawet całkiem dobrze, powiem wam. A co z tego wyniknie, to się okaże w najbliższym czasie. Na razie nie mogę wam nic więcej zdradzić, ale na pewno jeżeli coś z tego wyjdzie, to będziecie pierwsi, którzy o tym wiedzą. Także jedziemy teraz na resztę zakupów, ogarnięcia wszystkiego i odezwę się do was później. A my już po zakupach i czas na obiad. Co zrobiłeś dzisiaj na obiad?
Pasta e fagioli.
Makaron z fasolką.
Nie macaroni, to jest pasta e fagioli.
A makaron to co to jest, przepraszam? To nie jest makaron?
Spaghetti to jest.
No dobra, spaghetti, a to nie jest połamany spaghetti?
Tak.
No właśnie, to jest makaron. No. Z boczkiem i z fasolką w sosie pomidorowym, tak?
Widzicie mnie w szlafroku, ale to dlatego już Wam kiedyś mówiłam, że jak jestem w domu, to zmywam zawsze makijaż i nie chodzę raczej w tych takich wyjściowych ciuchach. Ale trochę się wkurzyłam, bo miałam jechać na spotkanie z pewną osobą, która to spotkanie przekłada już trzeci albo czwarty raz. A choć oczywiście nie o tam jakąś kawkę czy coś, tylko... Więc po prostu nie strasznie czegoś takiego nie lubię, jak ktoś w ostatniej chwili przekłada właśnie tego typu spotkania. Trochę wytrąca mnie to, powiem wam, z równowagi. Ale chcę wam coś pokazać, bo wczoraj dostałam od mamy coś ciekawego. Jestem ciekawa, czy wy to znacie i co na ten temat sądzicie. Także już wam pokazuję, o co chodzi. A dokładnie to tam obrazki, które mama mi dała z Ikea do wstawienia w ramki, ale chodzi mi o to. O, zobaczcie, to jest taki worek do ekspresowego robienia ziemniaków. Już wam pokazuję. O. Wygląda to mniej więcej tak. Tutaj się wkłada ziemniaki, a później wrzuca się to na 4 minuty do mikrofalówki i ziemniaki są ugotowane. I można do tego jeszcze jakiś tam sos, jakieś różne rzeczy dodatkowo zrobić. Mama to przetestowała, moja siostra to przetestowała i stwierdziły, że to jest świetna sprawa na bardzo szybki obiad i gotowanie, <laughs> robienie właśnie w ten sposób ziemniaków. I ja jeszcze tego nie próbowałam. Trochę mnie to zdziwiło, powiem wam <laughs> szczerze, bo pierwszy raz słyszę o czymś takim, żeby właśnie ziemniaki robić w worku w mikrofalówce. W takim o worku. Ale podobno to coś jest świetne i bardzo dużo osób z tego korzysta, a ja jestem ciekawa, czy wy to znacie? Czy kiedyś robiliście w tym ziemniaki w mikrofalówce i co wy na ten temat sądzicie, na temat takiego worka? Czy to rzeczywiście jest taka fajna sprawa? O, zobaczcie, tutaj można sobie podejrzeć, że wkładacie ziemniaki do mikrofalówki i widzicie, i już ziemniaki gotowe. No, to może być, wiecie co, fajne latem, jak są młode ziemniaki, których nie trzeba obierać ze skórki i można w ten sposób zrobić. Na pewno to przetestuję i wszystkim paniom domowym powiem, jak coś takiego się sprawdza, jeżeli chodzi właśnie o gotowanie. A wy dajcie mi znać, czy też to znacie. No i tak, założyłam sobie sweterek, żeby już nie zakładać koszuli i lecę zaraz do Biedronki. Widzicie, dalej bez makijażu. Nie, tak na poważnie. Lecę do Biedronki, bo Massimo sobie wymyślił, że chce tam takiego kurczaka w panierce na kolację i nie chce nic specjalnie jakoś gotować. A nie ma go w tej chwili domu, bo wcześniej pojechał do kolegi i zaraz powinien, za 15 minut powinien już po mnie być, ale muszę jeszcze poczekać na moją siostrę, która jest w tej chwili u sąsiadki na dole i przeprowadza rehabilitację, zostawiła swoje rzeczy u mnie w domu, więc muszę poczekać, aż wejdzie do domu za te 15 minut, zabierze wszystko i razem zejdziemy I pojedziemy do Biedronki. Ale powiem Wam, że minęło kilka godzin, a ja dalej jestem w takim humorze trochę rozbita, trochę wkurzona. No ale co zrobić? Tak to czasem bywa. No i szykujemy kolację, ale muszę Wam to powiedzieć. Mówię do Massimo w sklep w Biedronce. Weź tego kurczaka takiego w panierce. Mówi, dobra, dobra, weź dwa opakowania. Dobra, dobra, wziąłem. Wracamy do domu, ja się patrzę, zobaczcie, co on kupił. Nuggetsy w kształcie głowy królika. No, to się nazywa orientacja. O, i taki kolacjon. Kolacjon?
Dziękuję. Kolacja.
Kolacja. No właśnie. Jest sałata chociaż przy tym wszystkim. I bardzo dobry sos. Ktoś mnie tu obserwuje. Intensywnie mnie obserwuje. Pipeta. Kto powiedział, że idzie spać o godzinie 9 wieczorem?
Jestem zmęczony.
Ta, ty jesteś cały czas zmęczony. Cały czas jesteś zmęczony.
Nie.
Widzicie? Nie chce ze mną obejrzeć filmu.
Dzisiaj pogoda niedobre.
Tak, pogoda niedobra, nie wyspałeś się, nie masz siły, za dużo je...
Jestem zmęczony. Jestem na relaks.
<laughs> Relaks, no. Nie mam z kim, słuchajcie, oglądać dzisiaj wieczorem filmu.
Na relaks.
Kto wpada do nas na chatę, żeby ten film ze mną zobaczyć?
Jedna dni dla mnie to jest wakacje.
Jeden dzień wakacji?
Tak. Bez pracy, bez nic. Tylko relaks.
Tylko relaks. No to skoro relaks, to może byśmy obejrzeli jakiś film razem, co?
Widzisz, zobacz, ja mam Adidas do domu. Tutaj.
Jaki... A, że masz dres, się mówi, a nie Adidas.
Tak. Bene. E teraz ja dispaccio.
No.
<laughs>
I teraz <laughs> idę spać. Nie idę spać, tylko będziesz ze mną za karę film oglądał, bo jutro wyjeżdżasz. Nie ma tak. Muszę cię dzisiaj wykończyć. Może chcesz herbatkę, co? Herbatkę chcesz?
Fammi vedere in Napoli la partita.
No, widzicie? Widzicie? Dobra. Herbatka zrobiona. Słyszę w tle mecz. Kto gra? Napoli?
Fiorentina.
Napoli Fiorentina. Powiedzmy, że mu to wybaczę dzisiaj. Niech sobie ogląda ten mecz. <laughs> Się śmieje. Niech sobie ogląda ten mecz, a ja sobie poczytam książkę. I tym właśnie akcentem kończę. Żegnam się z wami i do zobaczenia w następnym vlogu. Buziaki, pa!